Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę czuje kobieta w pierwszej sekundzie penetracji? Nie to, co mówią filmy, żarty czy rozmowy w męskim gronie, ale prawdziwa fizjologiczna, biologiczna i emocjonalna odpowiedź jej ciała. Mało kto o tym mówi, a jeszcze mniej osób rozumie, że te pierwsze milimetry ruchu mogą być dla kobiety źródłem przyjemności, napięcia, niepewności, ulgi albo bólu. A to wszystko zależy od kilku procesów, które zachodzą równocześnie. Pracy mięśni dna miednicy, poziomu nawilżenia, ukrwienia, hormonów, a nawet wspomnień i doświadczeń, które jej ciało zapamiętało dużo wcześniej. Witaj na Zdrowie i Życie, miejscu, gdzie o zdrowiu intymnym mówimy z szacunkiem, prostotą i naukową rzetelnością. Bo wiemy, że zrozumienie własnego ciała i ciała partnera to nie tabu, ale klucz do bliższych, zdrowszych i bardziej świadomych relacji. Dzisiejszy temat jest szczególnie ważny, bo wiele par żyje przez lata w pewnych mitach dotyczących kobiecej przyjemności, co prowadzi do rozczarowania, frustracji i niepotrzebnych konfliktów. A prawda jest taka, że kobiece ciało nie jest automatem, który zawsze reaguje tak samo. Reaguje mądrze, fizjologicznie i bardzo indywidualnie. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj proszę nasz kanał i napisz w komentarzu, czy takie tematy są dla Ciebie ważne. Dzięki temu możemy tworzyć treści, które naprawdę odpowiadają na Wasze pytania i potrzeby. W pierwszych sekundach penetracji kobiece ciało doświadcza niezwykle złożonej reakcji, której większość mężczyzn nigdy nie poznała ani nie zrozumiała, bo nikt im tego po prostu nie wyjaśnił. To nie jest jednorazowe uczucie ani proste weszło czy nie. To wielowarstwowy proces, w którym uczestniczą mięśnie dna miednicy, naczynia krwionośne, receptory nerwowe, hormony, a także emocje, pamięć ciała i indywidualna historia każdej kobiety. Właśnie dlatego te pierwsze chwile mogą być dla jednej kobiety źródłem przyjemnego ciepła i falującego rozszerzenia, dla innej czymś neutralnym, a dla jeszcze innej momentem odczuwanego oporu, napięcia lub bólu, który absolutnie nie świadczy o braku pożądania, lecz o tym, co dzieje się biologicznie i emocjonalnie w jej wnętrzu. Aby zrozumieć tę precyzyjną i delikatną reakcję, trzeba zobaczyć ją nie jako akt mechaniczny, ale jako inteligentną odpowiedź organizmu, który chroni, adaptuje się i komunikuje w sposób subtelny, choć nie zawsze zauważalny na pierwszy rzut oka. Zanim dojdzie do jakiegokolwiek ruchu, ciało kobiety aktywuje tak zwany mechanizm pobudzenia naczyniowego, w którym dochodzi do intensywnego napływu krwi do tkanek intymnych. Pod wpływem sygnałów neurologicznych i hormonalnych, zwłaszcza tlenku azotu, dopaminy i estrogenów, ściany pochwy stają się bardziej miękkie, rozciągliwe i podatne na przyjęcie penisa. Jednocześnie zwiększa się wrażliwość receptorów znajdujących się w przedsionku pochwy, miejscu, które jest najbardziej unerwioną częścią kobiecych narządów wewnętrznych. To właśnie dlatego pierwsze milimetry wejścia są dla kobiety najbardziej intensywne, nie dlatego, że jej ciało ocenia rozmiar, lecz dlatego, że to obszar o największej gęstości nerwów odpowiedzialnych za odczuwanie dotyku, nacisku i temperatury.
Jeśli kobieta jest wystarczająco pobudzona, rozluźniona i czuje się bezpiecznie, pojawia się uczucie miękkiego rozszerzenia, które wiele kobiet opisuje jako łagodne otwieranie się albo przyjemne, pulsujące przyjęcie. Jednak ciało działa inaczej, gdy kobieta jest choć minimalnie spięta, czy to emocjonalnie, czy fizycznie. Mięśnie dna miednicy, które otaczają wejście do pochwy i pełnią funkcję swoistego zwieracza emocjonalnego, mogą wówczas automatycznie się napinać. Nie jest to wybór ani decyzja, ale odruch obronny, taki sam jak zaciskanie szczęki lub ramion, kiedy czujemy napięcie lub stres. W takim przypadku pierwsza chwila penetracji może być odczuwana nie jako rozciąganie, lecz jako opór, kłucie, a nawet chwilowy ból. Ten mechanizm jest całkowicie naturalny i w żaden sposób nie oznacza, że kobieta nie jest podniecona lub nie pragnie kontaktu. Jej ciało po prostu sygnalizuje, że potrzebuje więcej czasu, więcej delikatności albo więcej komfortu psychicznego, zanim pozwoli mięśniom rozluźnić się i przyjąć ruch. Warto też zrozumieć, że pochwa nie jest jednolitym kanałem, który reaguje w taki sam sposób na całej długości. Jej przedsionek jest wysoko unerwiony, wejście reaguje na nacisk i rozciągnięcie, środkowa część jest bardziej elastyczna i mniej wrażliwa, a głębsze fragmenty reagują głównie na rytm, kierunek ruchu i ukrwienie. To oznacza, że pierwsze sekundy penetrowania odczuwane są inaczej niż dalszy przebieg współżycia, bo są związane z innymi strukturami anatomicznymi i innymi typami receptorów. Dla wielu kobiet ten moment jest kluczowy, ponieważ to właśnie wtedy ciało podejmuje decyzję, czy może w pełni oddać się ruchowi, czy powinno podjąć funkcję ochronną i zachować napięcie. To mechanizm ewolucyjny chroniący kobiece ciało przed urazem w sytuacjach, gdy tkanki nie są jeszcze gotowe. Kolejną rzeczą, o której mężczyźni rzadko wiedzą, jest rola nawilżenia naturalnego. Kobieta może być podniecona emocjonalnie, ale jej ciało może nie zdążyć wygenerować odpowiedniej ilości śluzu. Występuje to szczególnie często u kobiet po trzydziestym piątym roku życia, u kobiet zestresowanych, przemęczonych, w trakcie cyklu, przy zmianach hormonalnych, przy stosowaniu leków lub po prostu w momentach, gdy pobudzenie rozwija się powoli. W pierwszej chwili penetracji odczuwalne jest wtedy zwiększone tarcie, które może wywołać nieprzyjemne pieczenie lub uczucie drażnienia. Jest to sygnał dla organizmu i partnera, że ciało potrzebuje albo więcej czasu, albo zewnętrznego nawilżenia, co nie jest oznaką braku pożądania, lecz naturalnym zjawiskiem fizjologicznym, które dotyczy nawet sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent kobiet w różnych momentach życia. Niezwykle ważna jest również pamięć emocjonalna, którą kobiece ciało nosi w sobie. Jeśli kobieta w przeszłości doświadczyła pośpiechu, bólu, stresu, braku komunikacji, albo została nauczona, że jej potrzeby są nieważne, jej mięśnie mogą automatycznie się zaciskać, nawet jeśli w danej chwili chce partnera i mu ufa. Wtedy pierwsze chwile penetrowania stają się bardziej intensywne, a ciało potrzebuje więcej sygnałów bezpieczeństwa, aby się otworzyć.
Z drugiej strony kobieta, która czuje się spokojna, zaopiekowana i widziana, doświadcza tych samych bodźców jako przyjemnego ciepła i delikatnego nacisku, co pokazuje, jak ogromny wpływ na fizjologię ma psychika. Wreszcie, pierwsze sekundy penetracji są momentem komunikacji niewerbalnej między ciałami. Mężczyzna może nie zdawać sobie sprawy, że nawet minimalna różnica w kącie, szybkości czy napięciu jego własnego ciała może całkowicie zmienić odczucia kobiety. Kobiece ciało jest niezwykle wrażliwe na subtelne sygnały. Czy ruch jest zbyt szybki, czy zbyt głęboki? Czy zbliżenie jest spokojne, czy chaotyczne, czy partner jest uważny, czy skupiony wyłącznie na sobie? Dla kobiety te pierwsze sekundy to nie tylko fizyczny kontakt, to informacja o tym, czy może w pełni wejść w doświadczenie, czy musi pozostać ostrożna. Dlatego to, co dzieje się w kobiecym ciele w pierwszych chwilach penetracji, jest kombinacją reakcji neurologicznych, hormonalnych, mięśniowych i emocjonalnych, które odbywają się jednocześnie. To inteligentny system ochronno-przyjemnościowy, zaprojektowany tak, by kobieta mogła doświadczać intymności bezpiecznie i świadomie. I właśnie dlatego zrozumienie tych procesów jest tak ważne, bo pierwsze sekundy nie decydują o wartości kobiety ani mężczyzny, lecz o tym, czy ich ciała są w harmonii, czy potrzebują chwilę czasu, by tę harmonię znaleźć. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego kobieta odczuwa penetrację w tak różnorodny sposób, czasem jako przyjemność, czasem jako neutralny nacisk, a czasem jako ból, trzeba dostrzec, że jej ciało działa na przecięciu wielu procesów hormonalnych, neurologicznych, emocjonalnych i mięśniowych, które splatają się ze sobą w sposób subtelny, ale niezwykle znaczący. Wbrew powszechnym mitom kobieta nie czuje tego samego za każdym razem, a jej ciało nie reaguje według jednego schematu. To dynamiczny system biologiczny, który zmienia się w zależności od cyklu, stresu, wieku, przeszłych doświadczeń, poziomu zaufania, a nawet jakości relacji z partnerem. Dlatego kluczowe jest zrozumienie, że jej odczucia są tak samo realne i ważne, jak fizjologia stojąca za nimi, a ignorowanie ich lub sprowadzanie do stereotypów odbiera kobietom przestrzeń na świadome, zdrowe i komfortowe życie intymne. Jednym z najważniejszych czynników decydujących o tym, co kobieta czuje podczas pierwszych chwil penetracji, są hormony. Ich wahania nie są subtelnym tłem, ale pierwszoplanowym elementem reakcji jej ciała. Estrogeny, które odpowiadają za nawilżenie pochwy, elastyczność śluzówki i jej zdolność do rozciągania, osiągają najwyższy poziom w okolicach owulacji. Wtedy wejście do pochwy jest najbardziej miękkie, uelastycznione i gotowe na kontakt. Jednak w drugiej fazie cyklu, tuż przed miesiączką, poziom estrogenów spada, a kobieta może czuć suchość, większą wrażliwość i mniejszą elastyczność tkanek, nawet jeśli jest emocjonalnie pobudzona.
Z kolei w okresie menopauzy lub w wyniku długotrwałego stresu poziom estrogenów spada jeszcze bardziej, co sprawia, że pierwsze chwile penetracji mogą być trudniejsze, delikatniejsze lub bardziej intensywne niż w młodszym wieku. Ten proces nie jest oznaką starzenia od strony seksualnej, jak wiele kobiet błędnie uważa, ale naturalnym efektem biologii, który można łagodzić odpowiednim nawilżeniem, czasem gry wstępnej lub wsparciem medycznym. Drugim filarem, który ma ogromny wpływ na odczucia, jest napięcie mięśni dna miednicy. Te mięśnie działają jak inteligentny system ochronny, który interpretuje sytuację i reaguje szybciej, niż kobieta zdaje sobie sprawę. Jeśli czuje się bezpiecznie, mięśnie rozluźniają się i pozwalają na naturalne, płynne przyjęcie ruchu. Ale jeśli pojawi się napięcie emocjonalne, stres, presja, brak komfortu, ból z poprzednich doświadczeń czy pośpiech, ciało zaciska te mięśnie automatycznie, jakby chciało chronić się przed potencjalnym zagrożeniem. Ten odruch może sprawić, że pierwsze sekundy penetracji będą odczuwane jako opór, pieczenie lub nawet zamknięcie wejścia, które nie wynika z braku pożądania, lecz z naturalnej, obronnej reakcji organizmu. W wielu przypadkach kobieta sama nie jest świadoma, że jej ciało tak reaguje, bo napięcie dna miednicy działa poza jej kontrolą. Podobnie jak odruch zaciskania powiek czy ramion. Z tego powodu komunikacja, czas i delikatność są kluczowe, bo napięcie mięśniowe nie jest czymś, co można je przełamać siłą. Wymaga ono zrozumienia i spokojnej regulacji. Ogromny wpływ ma również psychika, która jest nierozerwalnie połączona z fizjologią. Kobiece ciało pamięta zarówno dobre, jak i trudne doświadczenia intymne. Jeśli kobieta w przeszłości przeżyła penetrację jako bolesną, pośpieszną, niekomfortową, nawet jeśli kocha obecnego partnera i czuje do niego pełne zaufanie, jej ciało może automatycznie wejść w stan ochronny. Ta pamięć nie jest decyzją ani świadomym wyborem. To mechanizm, który pomagał kobietom przetrwać w sytuacjach, gdy ich ciało nie było gotowe. Z drugiej strony kobieta, która wielokrotnie doświadczała delikatności, szacunku i uważności, znacznie częściej reaguje odprężeniem i gotowością nawet przy minimalnej stymulacji. Dlatego sama obecność partnera, atmosfera w pomieszczeniu, tempo i sposób zbliżenia mogą nieświadomie aktywować w niej wspomnienia pozytywne lub negatywne. A to wpływa bezpośrednio na elastyczność tkanek, poziom nawilżenia i pracę mięśni. Nie można też zapomnieć o jednym z najbardziej niedocenianych czynników – stresie. Wysoki poziom kortyzolu działa jak hamulec na cały układ seksualny kobiety. Współczesne życie, praca, obowiązki rodzinne, problemy emocjonalne, zmęczeniem sprawiają, że wiele kobiet ma chronicznie podwyższony poziom stresu, co blokuje naturalny proces pobudzenia i nawilżenia.
Kobieta może chcieć bliskości, może być zakochana, może ufać partnerowi, ale jej ciało, sterowane hormonami stresu, nie zawsze odpowie tak, jak ona by tego chciała. Właśnie dlatego wiele kobiet opisuje sytuacje, w których były pobudzone w głowie, ale niegotowe w ciele. To nie jest sprzeczność. To fizjologia. Nad wszystkim tym wiszą mity, które przez lata zniekształcały sposób, w jaki mężczyźni i kobiety patrzą na kobiecą seksualność. Jeden z największych mitów mówi, że kobieta powinna poczuć przyjemność od pierwszej sekundy. W rzeczywistości większość kobiet potrzebuje czasu, aby ciało zdążyło dostosować się do ruchu i rozciągnięcia. Inny mit sugeruje, że jeśli kobieta odczuwa dyskomfort, to nie jest wystarczająco podniecona. To nieprawda. Kobieta może być bardzo podniecona emocjonalnie, ale jej ciało może potrzebować więcej czasu z powodu hormonów, cyklu, wieku, suchości, napięcia mięśniowego lub stresu. Kolejny mit, wyjątkowo krzywdzący, głosi, że dobry seks nie boli. Tymczasem wiele kobiet odczuwa dyskomfort w pierwszych chwilach, a dopiero potem pojawia się przyjemność. To normalna reakcja fizjologiczna, a nie oznaka problemów. Najbardziej rozpowszechnionym mitem jest jednak przekonanie, że rozmiar penisa decyduje o przyjemności. Tymczasem nauka jasno pokazuje, że to nie długość czy szerokość mają największe znaczenie, ale czas, uważność, rytm i stopień rozluźnienia. Kobieta nie odczuwa rozmiaru w pierwszej sekundzie penetracji. Odczuwa rozciągnięcie przedsionka, elastyczność tkanek i napięcie mięśni dna miednicy. Dopiero później jej ciało zaczyna reagować na rytm i głębokość ruchu. Dlatego to, co kobieta czuje podczas pierwszych chwil penetracji, jest wynikiem skomplikowanej, precyzyjnej współpracy hormonów, mięśni, emocji i fizjologii. Jej ciało nie kaprysi, nie przesadza, nie interpretuje. Ono komunikuje, czasem przyjemność, czasem napięcie, czasem potrzebę spowolnienia. I właśnie to jest kluczowe do zrozumienia. Kobiece odczucia nie są problemem do rozwiązania, ale informacją, którą warto zobaczyć, uszanować i potraktować poważnie. Aby pierwsze sekundy penetracji były dla kobiety przyjemne, komfortowe i bezpieczne, potrzebne są trzy kluczowe elementy: czas, świadomość ciała oraz uważna, spokojna komunikacja między partnerami. W przeciwieństwie do powszechnego przekonania, kobiece ciało nie jest przygotowane automatycznie tylko dlatego, że pojawiło się pożądanie. Pobudzenie emocjonalne i pobudzenie fizyczne nie zachodzą w tym samym tempie i nie są sterowane tymi samymi mechanizmami. Mężczyźni często są gotowi szybciej, podczas gdy kobiece ciało potrzebuje kilku, a czasem nawet kilkunastu minut, aby mięśnie dna miednicy rozluźniły się, tkanki w przedsionku pochwy stały się bardziej elastyczne, a naturalne nawilżenie osiągnęło poziom, który pozwala na komfortowe doświadczenie pierwszych ruchów.
Zrozumienie tej różnicy jest fundamentem zdrowego życia intymnego, bo kiedy partnerzy ją respektują, ciało kobiety nie musi walczyć ani się bronić. Może przyjmować i odczuwać przyjemność w sposób naturalny, wolny i niczym niewymuszony. Pierwszym krokiem do komfortu jest powolne tempo. Kobiece ciało jest stworzone do przyjmowania, ale nie toleruje pośpiechu. Mięśnie dna miednicy pełnią funkcję bramy, która otwiera się stopniowo, a nie gwałtownie. I otwiera się jedynie wtedy, gdy kobieta czuje bezpieczeństwo i brak nacisku. Terapeuci seksualni często powtarzają, że najbardziej erotyczną częścią ciała kobiety jest jej poczucie bezpieczeństwa, a nauka jedynie to potwierdza. Układ nerwowy rozluźnia się dopiero wtedy, gdy bodźce są spokojne i przewidywalne. Gwałtowne, szybkie ruchy na początku mogą wywołać automatyczne napięcie, nawet jeśli kobieta jest podniecona. Dlatego pierwsze sekundy powinny być delikatne, wręcz powstrzymujące, jakby partner dotykał bardzo wrażliwego, precyzyjnego instrumentu, a nie wykonywał czynność mechaniczną. Ten moment zatrzymania się na wejściu to nie technika erotyczna, ale świadome działanie wspierające fizjologię kobiet. Drugim elementem jest świadoma praca z oddechem. Kobiety, które odczuwają pierwsze chwile penetracji jako zbyt intensywne lub nieprzyjemne, często oddychają krótko, płytko, napinając ciało w reakcji ochronnej. To naturalne, ale można to zmienić, ucząc ciało, że rozluźnienie jest bezpieczne. Głębokie, powolne oddychanie wysyła sygnał do mózgu, że brak jest zagrożenia, co powoduje natychmiastowe rozluźnienie mięśni dna miednicy i zwiększa elastyczność tkanek. W praktyce oznacza to, że kobieta, która świadomie oddycha, rzadziej odczuwa ból i częściej doświadcza przyjemnego rozszerzenia. Partner, który dostosowuje tempo do jej oddechu, staje się sprzymierzeńcem jej ciała, a nie czynnikiem, przed którym ono się broni. Trzecim kluczowym punktem jest odpowiednie nawilżenie, czynnik, który wiele par niesłusznie ignoruje. Naturalne lubrykowanie kobiety jest zmienne i zależy od hormonów, dnia cyklu, stanu zdrowia, wieku, stresu, leków, a nawet pory dnia. Nawet kobieta bardzo podniecona emocjonalnie może odczuwać suchość. To nie świadczy o braku pożądania, lecz o naturalnym działaniu organizmu. Zbyt małe nawilżenie sprawia, że przedsionek pochwy reaguje tarciem, które może wywołać pieczenie, mikrourazy i późniejszy ból. Użycie lubrykantu, neutralnego, dopasowanego do potrzeb, jest jednym z najprostszych sposobów, by pierwsze sekundy stały się gładkie, miękkie i przyjemne. Paradoksalnie, wiele kobiet dopiero dzięki dodatkowi lubrykacji po raz pierwszy w życiu doświadcza w pełni komfortowych początków penetracji, co pokazuje, jak ważny jest to element. Ogromną rolę pełni również komunikacja, choć wiele par boi się o niej mówić, traktując intymność jak przestrzeń, w której wszystko powinno odbywać się instynktownie. Tymczasem instynkt często jest wynikiem mitów, niewiedzy.
W pierwszych chwilach penetracji kobieta może potrzebować sygnałów, które pozwolą jej poczuć kontrolę i bezpieczeństwo. Proste słowa wolniej, poczekaj chwilę, to jest dobrze, to jest za szybko, nie niszczą nastroju, lecz budują go, bo ciało kobiety reaguje odprężeniem, kiedy wie, że partner słucha. Z kolei mężczyzna, który potrafi reagować na te sygnały z uważnością, tworzy warunki, w których ciało kobiety może otworzyć się bez oporu i bez bólu. Komunikacja jest więc nie dodatkiem, ale kluczowym narzędziem fizjologicznym. Umożliwia mięśniom prawidłową pracę. Nie można pominąć roli ćwiczeń dna miednicy, które w ostatnich latach stały się ważnym elementem zdrowia kobiet. Dobrze funkcjonujące mięśnie dna miednicy są elastyczne. Potrafią się napinać, ale potrafią też rozluźniać. Wbrew obiegowym opiniom problemem nie jest tylko słabość mięśni, ale także, a czasem przede wszystkim, ich nadmierne napięcie. Kobiety, które mają przewlekłe napięcie tych mięśni, częściej odczuwają ból w pierwszych chwilach penetracji, mają trudności z przyjęciem ruchu i mogą doświadczać wrażenia blokady na wejściu. Odpowiednie ćwiczenia, najlepiej prowadzone z fizjoterapeutą uroginekologicznym, uczą ciało kontroli i elastyczności. Kobieta, która potrafi świadomie rozluźniać mięśnie, doświadcza większej przyjemności, bo jej ciało pracuje w harmonii, a nie w oporze. Jednym z najważniejszych kroków jest zrozumienie, że kobiece ciało potrzebuje warunków, nie tylko fizycznych, ale także emocjonalnych. Intymność, która jest budowana w atmosferze pośpiechu, presji, niepewności czy złych doświadczeń, sprawia, że układ nerwowy kobiety działa w trybie ochronnym. Ciało nie otwiera się wtedy na bodźce, lecz je blokuje. Z kolei w relacji, w której kobieta czuje się chciana, widziana i bezpieczna, jej ciało zaczyna reagować zupełnie inaczej. Przyjemność fizyczna nie jest bowiem oderwana od poczucia bliskości, jest jej naturalnym przedłużeniem. Warto też pamiętać, że jeśli kobieta regularnie odczuwa ból w pierwszych chwilach penetracji, nie jest to norma, lecz sygnał, że ciało potrzebuje wsparcia. Może to wynikać z suchości pochwy, nadmiernego napięcia mięśni, infekcji, zmian hormonalnych, przebytych urazów emocjonalnych lub zbyt szybkiego tempa zbliżenia. W takich przypadkach konsultacja z ginekologiem lub fizjoterapeutą uroginekologicznym jest kluczowa, bo wiele tych trudności można w pełni rozwiązać, a kobiety często latami żyją w przekonaniu, że tak musi być, nie wiedząc, że istnieją skuteczne, nieinwazyjne i bezpieczne metody poprawy komfortu. Ostatecznie to, co sprawia, że pierwsze sekundy penetracji mogą być dla kobiety przyjemne, to połączenie uważności partnera, świadomości własnego ciała, odpowiednich warunków fizjologicznych i emocjonalnego bezpieczeństwa.
Kobiece ciało jest stworzone do przyjemności, ale ta przyjemność nie pojawia się w pośpiechu ani w napięciu. Potrzebuje czasu, sygnałów bezpieczeństwa i delikatności. Kiedy te elementy są obecne, ciało kobiety potrafi otworzyć się w sposób naturalny, płynny i pełen komfortu, tworząc nie tylko fizyczną przyjemność, ale również głębokie poczucie bliskości. Jeśli dotarłeś do końca tego materiału, to znaczy, że naprawdę zależy Ci na zrozumieniu kobiecego ciała i na budowaniu relacji, w której intymność nie jest przestrzenią domysłów, presji czy powtarzania mitów, ale świadomą, zdrową i bezpieczną wymianą między dwojgiem ludzi. Dzisiejszy odcinek pokazał nam, że pierwsze chwile penetracji nie są czymś przypadkowym ani jednolitym. Są inteligentną odpowiedzią kobiecego organizmu na bodźce, emocje, tempo i warunki, w jakich dochodzi do zbliżenia. To, co dla jednej kobiety jest łagodnym, przyjemnym ciepłem, dla innej może być sygnałem, że ciało potrzebuje więcej czasu, wsparcia lub delikatności. Nie dlatego, że coś jest z nią nie tak, ale dlatego, że jej biologia działa dokładnie tak, jak została stworzona, by chronić, regulować i otwierać się wyłącznie wtedy, gdy czuje bezpieczeństwo i gotowość. Kiedy zaczynamy patrzeć na te procesy z perspektywy nauki i empatii, a nie stereotypów, pojawia się przestrzeń na intymność, która jest nie tylko przyjemna, ale przede wszystkim świadoma. To, co możesz zabrać z tego odcinka, to pewność, że komfort kobiety nie jest kwestią przypadku ani czymś, co wyjdzie w praniu. Jest rezultatem uważności, komunikacji, odpowiedniego tempa, świadomości hormonalnej oraz rozumienia, że ciało kobiety działa w rytmie, którego nie można przyspieszyć ani wymusić. Jej reakcje są informacją, nie oceną partnera, nie sygnałem obojętności, nie problemem do rozwiązania, ale naturalnym komunikatem, który warto zauważyć i uszanować. Każdy mężczyzna, który potrafi połączyć wiedzę z empatią, staje się dla kobiety kimś więcej niż partnerem fizycznym. Staje się kimś, kto buduje bezpieczeństwo. A to bezpieczeństwo otwiera drogę do prawdziwej przyjemności. A każda kobieta, która zaczyna lepiej rozumieć własne ciało, odzyskuje poczucie sprawczości i świadomości, dzięki którym intymność staje się przestrzenią wolności, a nie napięcia. Dziękujemy, że jesteś częścią Zdrowie i Życie i że wybierasz treści, które zmieniają sposób myślenia o zdrowiu i relacjach. Jeśli ten materiał pomógł Ci zrozumieć coś ważnego o sobie, o partnerce, o tym, jak działa kobiece ciało, prosimy, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z kimś, kto również może na tym skorzystać. Twoje zaangażowanie pozwala nam tworzyć więcej treści, które realnie wspierają zdrowie i świadomość ludzi w każdym wieku. Na zdrowie i życie Twoje zdrowie, bezpieczeństwo i edukacja są zawsze naszym priorytetem.